Przekaz od duchowych przewodników na nadchodzący tydzień. Z chwili na chwilę. Człowiek idący po kamieniach stąpa lekko i bez zachowania powagi, utrzymując jednak doskonałą równowagę i absolutną czujność. Za wirującą, wciąż zmieniającą się wodą widać kształty budynków. W tle pojawia się miasto. Człowiek jest na targowisku, a jednocześnie poza nim. Utrzymuje równowagę i może obserwować wszystko z góry. Karta rzuca wyzwanie, byśmy przestali zajmować się sprawami dotyczącymi innego czasu i miejsca, a byli czujni na to, co dzieje się tu i teraz. Życie to ogromny ocean, w którym można się bawić, porzuciwszy wszystkie osądy, preferencje i przywiązanie do drobiazgów i długoterminowych planów. Przyjmuj to, co napotykasz na swej drodze. Nie martw się. Jeśli potkniesz się czy upadniesz, wstań, otrzep kurz, uśmiechnij się i ruszaj w drogę. Zasubskrybuj ten kanał, aby być zawsze na bieżąco. Zostaw lajka i koniecznie napisz coś w komentarzu. Pa, pa!